Oto wielka czwórka. Kim są? Jak zaczynali swoją przygodę z muzyką? Co już osiągnęli? Przedstawiamy sylwetki pierwszych uczestników nowego muzycznego show Polsatu, The Four.
Bitwa o sławę, The Four. Bitwa o sławę, uczestnicy.Poznaliśmy pierwszych uczestników nowego muzycznego show Polsatu. W jednym
Odcinku The Four. Bitwa o sławę zobaczymy czwórkę doświadczonych wokalistów, których nazwiska nieraz wybrzmiewały już w mediach i na scenie.
Będą to Sami Harb, Sabina Jeszka, Karolina Leszko i Jakub Krupski. Kto z nich zostanie na gorącym krześle najdłużej?
Sami Harb znany jest widzom The Voice of Poland. Ten trzydziestoletni Amerykanin z libańskimi korzeniami dotarł aż do półfinału siedem.
Edycji. Był w drużynie Andrzeja Piasecznego i przegrał ze zwycięzcą edycji, Mateuszem Grędzińskim.
Pasję do śpiewu odkrył, gdy miał sześć lat. Jego styl muzyczny dryfował ku bluesowi i muzyce soul.
W klasie maturalnej wygrał pierwszy talent show. Czy po The Four nie będzie już musiał uczestniczyć w kolejnych?
Sabina Jeszka wystąpiła w Mam Talent. Z powodzeniem, bo w trzeciej edycji show została finalistką.
Dziś spełnia się jako wokalistka, autorka tekstów i muzyki. Gościnnie występowała w programie muzycznym Jaka to Melodia T V P oraz Gra Muzyka T V Puls.
Koncertuje w Polsce i za granicą. Prywatnie jest szczęśliwą żoną Karola i mamą Anastazji.
Z kolei Jakub Krupski, jesienią dwa tysiące jedenastego roku razem z zespołem Kamień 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 dotarł do finału drugiej edycji programu Tylko Muzyka.
Must Be The Music. Pół roku później rozstał się z grupą. W dwa tysiące dwunastym roku razem ze swoim nowym zespołem Tune wystąpił w programie Poziom dwa.
Zero emitowanym przez T V P dwa oraz T V P Kultura. Z nim także dostał się do finału Must Be The Music.
W czwartej edycji show Polsatu otrzymał miano najbardziej charyzmatycznego wokalisty programu.
Karolina Leszko to rodowita krakuska. W tym mieście stawiała swoje pierwsze muzyczne kroki, uczęszczając do klasy skrzypiec Państwowej Szkoły Muzycznej im.
Mieczysława Karłowicza. Przełomowym momentem w jej karierze wokalnej było zajęcie pierwszego miejsca w konkursie Korowód podczas Grechuta Festival dwa tysiące dziewięć.
Miała wtedy dwadzieścia trzy lata i otrzymała nagrodę prezydenta miasta Krakowa. W sześciu.
Edycji The Voice of Poland dotarła do ćwierćfinału. Komu uda się podbić serca publiczności i przetrwać aż do samego końca? Co o tym sądzą jurorzy The Four?
Bitwa o sławę? Zobacz wideo. The Four. Bitwa o sławę, zasady, The Four.
Bitwa o sławę zaczyna się tam, gdzie kończą się inne talent show. Rewolucyjna rywalizacja wokalna, w której czworo finalistów o zadatkach na wielkie gwiazdy poznajemy już w pierwszym odcinku. Wielką czwórkę osobiście wybierze trzyosobowe jury złożone z kultowych gwiazd branży muzycznej.
W czwórce znajdą się najlepsi z najlepszych wokalistów, rzec można T Z W.
Pewniaki. Ale nawet oni nie są nietykalni. Tutaj przesłuchania nigdy się nie kończą i każdy, w dowolnym momencie, może zgłosić się do programu w charakterze uczestnika.
W każdej chwili może pojawić się utalentowany czarny koń, który zawładnie sercami jurorów i publiczności i zdetronizuje pewniaka.
Tu nikt nie wie, co go tak naprawdę czeka. Rywalizacja bardziej ekstremalna, zabawna i bezwzględna niż gdziekolwiek indziej.